Pierwsze samoloty zaczęły krążyć nad miastem i wtedy wiedziałam, że już jest wojna i że my wszyscy musimy stanąć w szeregach, od najmłodszych do najstarszych, bez powołania, po prostu z potrzeby serca.
Podziemie A K uczyło, jak walczyć z okupantem, prowadziło szkolenia na strzelnicach, miało swój wywiad i dokładne plany działań.
Armię Krajową tworzyli patrioci socjaliści, ludowcy, chadecy, byli stronnicy marszałka Józefa Piłsudskiego.
W sumie prawie czterysta tysięcy żołnierzy.
Nie wahali się, nie bali się, stanęli do walki z wrogiem, chociaż Polska była okupowana.
Armia Krajowa miała między innymi spowalniać machinę represyjną wobec Polski.
Osłaniała polskie wsie, polskie miasteczka na Wołyniu w momencie, kiedy tam dochodziło do rzezi ze strony ukraińskich nacjonalistów.
W ciągu trzech lat zginęło siedemdziesiąt tysięcy żołnierzy.
W mojej rodzinie pięciu mężczyzn zginęło, byłem najstarszy, szesnastoletni młodociany partyzant.
Przez lata przygotowywali się do najważniejszej walki – Powstania Warszawskiego.
Ta postawa jest godna najwyższego uznania.
Po zakończeniu wojny żołnierze A K byli prześladowani i szykanowani przez władze P R L. Magdalena Gajownik, Panorama.